Ze mną Kasjo, cześć.
Cześć.
Dlaczego Prime MMA będzie lepsze niż Fame i niż High League?
Bo Don Kasjo Król jest we wszystkim najlepszy, pokazał to niejednokrotnie i po prostu no nie ma innej opcji po prostu.
Wszystkich to interesuje, jaka jest twoja rola w Prime? Czy ty masz udziały, czy jesteś jednym z włodarzy, którzy są właścicielami? Jak to wygląda tak prawnie?
Jestem szefem Prime Show MMA i ja ustalam, kto ile ma udziałów. Jak ktoś chce bardziej się zagłębić, nie będę mu teraz tutaj wykładu robił, to niech sobie zobaczy, co to jest umowa powiernicza. Oddalam do Google, niech sobie poczytają i wtedy może będą mieli więcej w głowie. Wiesz, kogo chcę, to zatrudniam, kogo chcę, to zwalniam.
Właśnie ty ustalasz, kto będzie walczył w Prime?
Tak, ja ustalam, oczywiście mam też swoich wspólników, którzy też mi w tym pomagają. Każdy ma swoje jakby role tu w federacji, ale główne decyzje podejmuję ja.
Jaka będzie droga Prime'u w przyszłości? Dokąd będziecie zmierzali?
Na samą górę, chociaż nie wiem, czy już nie jesteśmy, więc jeszcze, jeszcze, jeszcze wyżej.
Chcecie zdetronizować Fame i High?
Nie potrzebujemy, nie chcemy konkurować z nikim bardziej. Możemy im pomóc w razie co, jak ja nie jestem jakąś zawistną osobą, pomimo że źle na nas gadali, to nie czuję jakby żalu. Też wiem, że Boxdel to miał odgórnie powiedziane z góry tam od ludzi, nie wiem, może od marketingu, może od tych jakby prawdziwych włodarzy i tak i dalej, więc nie mam zawiści. Ja bardziej skupiam się na Prime Show MMA, a nie na konkurencji, czy będziemy chcieli być pierwsi. Wydaje mi się, że jak skupię się, będę dawał ludziom to, czego potrzebują, to oni to docenią. Zresztą już widzimy po naszej drugiej konferencji, że zrobiliśmy wynik w 24 godziny milion wyświetleń, co nawet skłoniło wielkiego Boxdela do zmiany frontu i się wycofania z tych słów, że nic nie idzie, nic nie idzie.
A jak skomentujesz te słowa Boxdela, który powiedział o tym, że jesteście niewypłacalni w stosunku do zawodników, do ich gaży?
No wystarczy, że sobie obejrzysz już kolejną jego wypowiedź, jakbyś słuchał, tak jak powiedziałem, wycofał się z tych słów i zmienił w ogóle front, jakby widzi, że to pójdzie i że to osiągnie sukces.
Co myślisz?
Zresztą widzę już, jak w tym tygodniu ruszyła sprzedaż pay-per-view, wszystko idzie fajnie.
A co teraz myślisz o Boxdelu tak ogólnie?
Ja mam do niego obojętny stosunek. To jest, tak jak mówię, duże, grube dziecko i nie traktuję go jeszcze poważnie. Jeszcze musi trochę dojrzeć, a ja już dojrzałem na tyle, że nie będę czuł zawiści do człowieka, którego tak naprawdę wiele fajnych chwil z nim spędziłem i wiele czasu śmiesznie spędziliśmy i tak wiesz, fajnie, naprawdę, no ciężko go nie lubić, pomimo że próbował tak mi kłody pod nogi podkładać, że powinienem, jakbym był, nie wiem, 5-6 lat temu jeszcze chłopakiem Kazikiem, bo z Iławy mam ksywkę Kazik, tam byłem takim łobuzem, to pewnie bym go nienawidził, a teraz nie, no odchodzą ode mnie takie negatywne emocje, bo chcę przyciągać te pozytywne, a wiem, że jak będę pozytywnie myślał, to Prime Show MMA wybuchnie.
Dlaczego zdecydowałeś się właśnie przejść z roli zawodnika do roli włodarza, osoby, która zatrudnia, która zwalnia, która ma głos, kto będzie walczył w jakiej federacji? No bo to jednak jest duży przeskok, jeśli chodzi o twoją karierę zawodową.
Myślałem o tym bardzo długo i w końcu podjąłem decyzję taką, że to zrobię, bo jakieś swoje cele wykonałem. Może to też był taki efekt, że się bałem, że nagle, wiesz, wpadnę w jakąś taką stagnację, w jakiś taki, wiesz, że to nie ma sensu, to nie ma sensu, to nie ma sensu, a teraz czuję znowu, że cały czas jestem w trybach takich mocnych i cały czas coś muszę robić i cieszą mnie wyniki, że mogę jakby sprawiać radość ludziom i że doceniają. No same pozytywne komentarze były po ostatniej konferencji, tego ludzie chcą i wiesz, zdarzą się ludzie, co będą narzekać, ale tak naprawdę on też to ogląda po to, żeby właśnie te skrajne emocje dostać i powiedzmy sobie szczerze, no tego ludzie chcą, no.
101 twarzy Don Kasjo, Don Kasjo, król i tak dalej. To jest maska, to jest twoja rola medialna, czy taki jesteś naprawdę?
Nie, mam 101 twarzy, po prostu jak ją przestawię, jakbym teraz przestawił i wrócił do jakichś twarzy z młodych lat, to wiesz, to mógłbym tu wszystkie te kurwa kamery porozkurwiać, ale już nie włączam tej twarzy, bo dojrzałem na tyle, że bardziej kontroluję te twarze i po prostu jak jestem, nie wiem, na konferencji i muszę to prowadzić, to pyk i przestawiam. Jak wchodzę w rolę zawodnika, pyk i przestawiam.